W ARTISMED pracujemy tylko i wyłącznie na kosmetykach i produktach, które są poparte badaniami. Wybieramy te selektywne marki. Od początku przekonała nas marka QMS, która mówi o kompleksowej pielęgnacji skóry. Zawarty w niej kolagen jest w 97% podobny do tego naszego ludzkiego. Czy kosmetyki QMS działają? Tak, nasze pacjentki są zachwycone efektami zarówno tej pielęgnacji gabinetowej, jak i pielęgnacji domowej. Nasi kosmetolodzy dobierają indywidualny program do każdej potrzeby skóry. Oprócz tego wzmacniamy efekty, pracując na kosmetykach do pielęgnacji domowej. Wszystkie zabiegi personalizowane są pod kątem potrzeb skóry naszego pacjenta. Oprócz tego, aby podtrzymać efekty, dobieramy pielęgnację domową również do potrzeb naszej skóry. Dzięki temu zabiegi kosmetyczne, jak i zabiegi medycyny estetycznej mają jeszcze większy efekt końcowy. Zapraszamy serdecznie na zabiegi do kliniki ARTISMED.